Siema, tu Mikolike dwieście dwadzieścia dwa w kolejnym odcinku <clears throat> z naszej serii Papa Krówko. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, całą wyspę odburzyłem kryształami endu. Ale czy wyspę? Do tego zaraz przyjdziemy. I uwaga. Tak, mogę to kliknąć i wszystko mi wybuchnie. Tak się składa, że tak naprawdę nie jest to wyspa, tylko góra, ale to później. W tym odcinku zbudowałem taką, taki pałac, wieżę, coś takiego. Nareszcie mi wyszła pięknie kopuła, kopulasty dach. <clears throat> No, wchodzimy sobie do środka. No i tutaj mamy typowego sobie, dokładnie, dokładnie. Ale tego przyjdzie później. Mamy kręte schody i szyby z barierki. Jest to już czwarty odcinek nagrany <clears throat> czwartego lipca. Trochę mi głos tutaj yy, no osłabł. Ale chciałem tak dużo na zapas wrzucić, bo później mogę nie nagrywać. Tutaj mamy akwarium z kolorowymi rybkami. Co ci... Czekaj, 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 co jest? Czemu tu nie ma promienia beacona? Dobra. Do tego przejdziemy później. Mamy tutaj akwarium z aksolotlami, z, z rybami, enchanting. Tutaj mamy azalie, obrazy, no i takie wyrośnięte oczywiście drzewko. Czekajcie, mnie zastanawia jeden fakt. Czemu, kurde? No i oczywiście ten dach kopulasty to jest coś niesamowitego. Myślę, że to jest jeden z lepszych faktycznie tutaj projektów. E, tak, chmury przenikają. Czemu, <clears throat> czemu tutaj beacon nie chce przejść? Co jest, kurde? Może faktycznie, że tam był promień, ale ogólnie to się naprawdę dobrze prezentuje. Przechodzimy sobie oczywiście dalej. O. I za tymi drzwiami, uwaga, mamy tutaj. Oczywiście to nie jest latająca wyspa, tylko gigantyczna góra. Jak widzicie. Tutaj mamy ten dach kopulasty i ogólnie ta cała wieża. No myślę, że się naprawdę, naprawdę ciekawie prezentuje. Ocencie sami. Tutaj mamy pustynię.
Tutaj mamy taki dziwny jakby, dziwny w ogóle generator. Jak zobaczyłem od razu tą górę, to mówię, zbuduję tutaj coś niesamowitego, no i zbudowałem. Tej piramidy nie odwiedzałem na odcinku specjalnie. Specjalnie, specjalnie. Też planuję zdobyć kozie rogi, czy wszystkie to nie wiem, ale taki będzie ogólnie challenge. Co jest? Co jest, kurde? Dobra. Musimy tutaj oczywiście wejść. No i zbierze. O, gunpowder. Super. O, oko pająka, końska zbroja. Wszystko sobie zbierzemy. Jest to już swoją drogą osiemdziesiąty, nie osiemdziesiąty, tfu, dziewięćdziesiąty drugi odcinek. Także no, już mamy więcej niż stak, kurde, szmaragdów. Tutaj mamy tego typu rzeczy. Chyba wszystko, co? Tak, dobra. No to idziemy w górę. Kombinacje, kurde. Dobra. <clears throat> Idziemy tutaj do wioski. Szczerze jeszcze nie handlowałem. Tutaj kolejna wioska, która się wygenerowała na tym oto biomie. Najrzadszym. Zobaczymy oczywiście. Chodź, chodź ty. Co tu masz za oferty? Dobra, no nieważne, no nieważne. Polecimy sobie dalej. Tam gdzieś widziałem ten fajną tą. Też fajną taką górkę. Szczerze, taką fajną górkę z wodospadem połączoną ogromną jaskinią. Co naprawdę wyglądało naprawdę dobrze. Przyjrzyjcie się jeszcze raz tej wieży. No, tej wieży. Ten dach naprawdę mi wyszedł dobrze i ogólnie cały design tej wieży myślę, że jest jak najbardziej na co, na co patrzeć. Kurde, lecimy dalej. Zawsze się boję, to są takie góry, żeby nie przypierniczyć w ten, jak podczas lotu.
O, jest kurde ta wieża. Ale dobrze. Obezwładniamy. Oczywiście. Namioty. Co jest? O, jaki ogromny cave. Dobra. To nieważne. Ciebie, kolego, obezwładnimy. Dobra, wchodzimy. Zobaczmy, co tu się kryje w tej wieży. Szczerze nie mam pojęcia. <laughs> Leciałem chyba inną drogą, że nie, nie zauważyłem wcześniej tej wieży. A ty co, kurde? Taki miły jest ze mnie. No i kurde, do farmy totemów będziemy mieć kolejny efekt Bad Omen. Kozi róg. O kurde, mamy to. No to mamy o jeden róg faktycznie więcej przewagi do odcinka osiem dziewięćdziesiąt cztery. Ja ginę i kończę ten odcinek.